No siema, siema, z tej strony Emek. Zapraszam na całkiem nową serię pod tytułem Zagrajmy w Euro Truck Simulator 2. A ze mną jest...
Siema, JumperDawidzio.
No i dla was będziemy nagrywać serię Zagrajmy w. Z dwóch perspektyw będziecie mogli mnie oglądać i automatycznie też słyszeć Dawida oraz w moim opisie do filmu będzie link do jego filmu. No dobra, to najwyżej ja sobie przejdę już tu do swojego filmu, znaczy do swojej trasy. Co by tu wybrać? Mamy trzeci poziom doświadczenia, czyli tak na razie początek. Przejechany dystans 1800, no to nie jest za dużo. Rynek przesyłek. Ty teraz gdzie, Dawid, jedziesz?
Ja ogólnie jeżdżę po Niemcach, zaraz ci powiem. Teraz jadę ze Strasburga do Tremery.
Dobra, ja sobie coś tu wybiorę, nie wiem, bo ja jestem teraz tak w Linzu, gdzie by tu jechać? Linz Bratysława, Linz Brno, Linz Monachium. Dobra, Linz Monachium weźmiemy, odblokujemy. 7000. 7 godzin na dojechanie. Dobra, zostaw na GPS i jedziemy. No dobra, jesteśmy już. Okej.
Ja ogólnie teraz przewożę zbiorniki, więc
No teraz właśnie tu miałem, teraz miałem właśnie jedną trasę na zbiornik, tam 10 tysięcy do Bratysławy, ale nie chce mi się tam wracać, chcę coś nowego poodblokowywać.
no u mnie dość wartościowy ładunek.
Kurde, zasypiam, trzeba jechać do spania. Ty, ale w ogóle w tej grze zauważyłem, że te fotoradary były. Ja myślałem, że to nie działa, ale jednak działa. Ja przyjechałem, to dostałem stary chyba 500 złotych, 500 euro mandatu za fotoradar.
No ja właśnie też wczoraj jechałem i pierwszy raz złapał mnie fotoradar.
Dobra, czekaj, sobie tu wycofam ładnie.
O dziwo, nie wierzę.
Nie. Nie, bo był fotoradar na autostradzie, a na autostradzie to jest do 100, nie? No a w miasto wjechałem, a tam jest do 50 i papa, i 500 mnie zabrało.
Też zależy od państwa. U mnie się właśnie deszcz zaczyna, więc możecie zobaczyć perspektywę z ciężarówki, jak wygląda jazda w deszczu.
A no, ja też właśnie jechałem w deszczu, to droga hamowania taka, że ledwo wyhamowałem, to znak rozpieprzyłem. Dobra.
Ja właśnie czekam na odblokowanie dodatkowej osi, żeby mieć lepszą stabilność samochodu.
Dobra, jedziemy. Tylko... A kurde, ja... Boże, ja wyjechałem z tego. Tam, gdzie miałem jechać, <laughs> a stamtąd miałem wziąć nową naczepę. Dobra, nawrócę sobie na skrzyżowaniu. Kurwa, zaraz łamię przepisy. Dobra, witam.
No ja też co trochę łamię tutaj przepisy. Co chwilę jakiś wypadek, no ale trudno.
No.
Trzeba się
Trzeba się ogarnąć w tej grze. <laughs>
jakoś się trzeba przyzwyczaić do symulatora.
A no. Jak się nigdy w takie gry nie grało, to...
No tak.
Dobra. Jadę po naczepę. Zaraz wyjeżdżamy. Kurde, co mi... Jesteś zmęczony. O nie, dobra, wezmę naczepę i potem pojadę się gdzieś przespać.
Nie dość, że mam deszcz, to jeszcze chyba zaczyna się noc u mnie.
Ne.
A, dobrze jest. Dobra, gdzie to ja mam teraz tu wziąć, którą naczepę?
Uderzyłem w samochód inny i od razu mam 22% uszkodzeń.
Tamtą?
Lol.
Nieźle. Czekaj, ja sobie muszę sprawdzić ten przesyłek, bo coś mi tu już nie wiem co. Dobra. Dobra, dobra, czekaj, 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 czekaj. Kurde. Już tu serio nie zasypiam już w tej grze. <laughs>
Ale nie zaśniesz tak, żebyś już nic nie widział na ekranie, bo ja...
Właśnie jak to wygląda? Tu można zasnąć całkowicie w tej grze, czy nie?
No nie można, ja praktycznie przez cały odcinek jechałem tak, że zasypiałem i nic się nie stało.
O Jezu. Kurwa.
Żadnego mandatu też nie było, więc trochę naciągane.
No. O, no widzisz. Dobra. Tu muszę wycofać, żeby do tego zielonego w formie przesyłek, żeby włączę sobie tu. Dobra, enter. No przyjmij zlecenie. Aha, bo nie przyjąłem zlecenia, teraz mam dopiero. No, twoja naczepa jest gotowa, dobra, spoko. Jedziemy.
Naprawdę droga hamowania w deszczu jest tragiczna po prostu.
<laughs>
Właśnie bym uderzył na skrzyżowaniu kolejny raz.
Ja no widzisz. Ja teraz po naczepę jadę. Wjechałem na plac i wycofałem całym tirem, żeby przyjąć zlecenie, które mogłem z menu głównego przyjąć. Kurde. <laughs>
Mnie też właśnie dopada zmęczenie, więc będę musiał znaleźć jakieś miejsce parkingowe.
Jezu. Dobra, połączyliśmy naczepę, jedziemy. Też zasypiam. A, jakoś da radę.
Zapomniałem się przespać w mieście, no ale myślę, że tu gdzieś bliżej by też będzie jakiś hostel.
No dobra, jedziemy do Monachium. 278 km drogi przede mną. Właśnie, to jest właśnie ciekawe, bo te kilometry spadają tak, zależy od prędkości, nie? Bo tak chyba przy maksymalnej około 90 km na godzinę to tak kilometr około co sekundę chyba, co nie?
No zależy. Te trasy naprawdę są skrócone.
Czekaj, jak to się mapę uruchamia? M, nie? No M, właśnie, zobaczę sobie tu, gdzie tu mogę się przespać. Tu chyba się mogę, nie? Czekaj, tam sobie legendę muszę jeszcze zobaczyć. Kanał na sprzedaż. Spanie to jest, aha, parking. A tu mam, no tam może będzie można. No dobra, no się do parkinga pojedzie. Okej, no to jedziemy.
Ja ostatnio też to czaiłem.
No, czerwone czy coś? Nie, tu jest stop tylko. Dobra, to skręcamy, jedzie coś, jedzie. Kurde, trzeba przepuścić.
W ogóle tu w ogóle jaka ta jazda pod prąd, kurde, ja wjechałem ledwo na lewy pas, co nie, i 100 euro dostałem.
Na to jest na prawo jazdy.
Ale dobra.
No tu za wszystko praktycznie dostajesz mandat.
O no. Szkoda, że policji nie ma, tak wiesz, jedziesz, nagle ci wychodzą z lizakiem i proszę stanąć, a ty uciekasz, oni cię gonią.
No ja właśnie mówiłem, że szkoda, że tutaj policja nie goni w poprzednim odcinku.
No. Może w następnej części dodają.
Może.
O.
No albo jakieś mody na to będą.
<laughs> O, oni ci wyjadą z lizakiem, a ty o, na razie. I cię gonią i kurde, z sygnałem za tobą. Dobra, prześpimy się trochę, bo zmęczeni jesteśmy, a nie chcę, żeby mi to wyskakiwało podczas jazdy. A właśnie, a no już to automatyczne parkowanie, takie za dodatkowe punkty bonusowe?
Włączałem to, ale parkowanie to jakaś nie jest wielka filozofia.
No. Czekaj.
Ja mam właśnie awarię silnika. Lol.
Czekaj, czekaj, czekaj. No kurde, wjechałem na parking i mi nie chce spać. Jezus. Czekaj, kamerę sobie może zmienię. O. No teraz jestem z naczepą, to blokuje całe podwórko, ale chuj. <laughs> Nie, chyba się nie prześpię, kurde. No nie da się, jaki żal. Trzeba być samym ciągnikiem, że samym ciągnikiem trzeba być?
Musisz wjechać całym ciągnikiem na miejsce parkingowe, później zgasić silnik i enter nacisnąć.
Aha, bo tak właśnie wcześniej mi się pojawiła pomoc, ale teraz trzeba się nie musi pojawić, wystarczy, że... Dobra, Enter i nie da się. Wciskam Enter i się nie da.
Bo też ostatnio to czaiłem.
No nie da się, zgasiłem silnik, Enter i nic. Ale to mi musi informacja na GPS-ie wyskoczyć.
No tak, to musiałeś źle stanąć widocznie.
Kurde, a ja w ogóle dobrze przyjechałem? Nie, no dobrze, poczekaj, na mapę wejdę. Kurde.
Nie dość, że jestem zmęczony, to jeszcze mam awarię silnika.
No, no dobra, chyba dobrze jest. Fajnie, żebym wjechał i teraz nic. Jeszcze nową wiadomość mamy, F8, co tam mamy? Nie ma żadnych krótkich wiadomości. Aha, dobra, F1 wejdę i tak przez to wejdę. Co my tu mamy? Pomożemy ci rozwinąć skrzydła. Bank. Tam, zauważyliśmy, że państwa, firma świetnie, no ta radzi sobie, dobra. Kit z tym. F2, F5. Dobra, chyba się nie prześpię, kurwa. Zajebiście, wjechałem na podwórko, teraz ledwo będzie mi wyjechać.
No ja właśnie wjeżdżam teraz na parking i zobaczymy, czy mi się uda przespać.
O, kurde. Nie, poczekajcie. Zamienię sobie kamerę na tą tu. A może tu wjadę, może tu mi się da przespać. Zasypiam już.
O jest, działa! Można się przespać. Poczekaj, bo kurde, zniknęło mi.
No ja właśnie też.
O jest, dobra, śpimy. Całe podwórko zostawione.
Przespałem się.
Dobra, i...
Przespałem się i znowu mam noc.
O, noc. Ja uwielbiam właśnie w nocy jeździć, fajnie wygląda. Dobra.
No, nie wiem, czy tak fajnie.
Mi się podoba. Jezu, że niego nie wolno! O, kurde. Nie chcę 500 do mandatu dostać.
No właśnie.
Nie, na parkingu jak w kogoś walnę, to wiem, że jest uszkodzenie, ale nie wiem, czy jest mandat. Poczekaj, nie, ja tu kurde wyjadę. A nie wyjadę, Jezu, mi się tak wydawało, że ja nie że walnę w niego. Ty seryjnie, z kabiny to wygląda, jakbyś był przy nim, a na zewnątrz to jest dobre 3 metry.
No tak.
Ja tak właśnie grałem, zrobiłem zakręt, mówię, jest znak walny i nie walnąłem.
Właśnie zatankowałem 723 litry.
No. Ja na razie mam 4 na 6, to nam nie wiem, no tam trochę jeszcze, no mi starczy do dojechać. Dobra. Ty, ja źle skręciłem. Nie, dobrze skręciłem. Dobra, bo mi zaraz zaktualizuje chyba GPS-a. Dobra, idziemy. Czerwone. Dobra, zielone jedziemy. Jedziemy. No dobra.
Jeszcze mi tylko brakuje, żeby w nocy była tutaj mgła i padał deszcz. To już kompletnie bym nic nie widział.
Ech. Ano. No dobra, no to jedziemy. Jesteśmy już na drodze wylotowej z miasta Linz.
No właśnie jadę jakimiś polnymi drogami.
Nie.
Ciemno jak nie wiem, nic nie widzę.
Mnie to wkurza w tej grze trochę, że czasami te auta tak beznadziejnie jeżdżą, że tak jedziesz, jedziesz za nim, musisz się wlec, a jak chcesz go wyprzedzić, to się nie da.
Znaczy, że da się, tylko że zawsze ktoś z przeciwka ci.
No. No, ja wczoraj tak. Trzech mi z naprzeciwka wyjechało.
I albo zdążysz się schować, albo nie.
W ogóle dobrze, że te rowy są takie tu twarde, że jak wjedziesz w niego, to też łatwo wyjechać, bo jak byłyby miękkie, jeszcze były... Znaczy nie, właśnie tu rowów nie ma, że te pobocza są takie twarde.
To znaczy masz rowy, bo ja wpadłem do jednego.
No, ja tam też spadłem, się cały wywaliłem i musiałem pomoc drogową, no.
Musiałem... No właśnie.
No. Nie, no fajny jest ten symulator. Jeszcze nigdy nie grałem w żaden symulator. W ogóle w żaden, ani te farmy, ani te żadne. O, ale fajne gry.
No ja też nie.
Dosyć.
Jeszcze 3 godziny 22 minuty do dostarczenia ładunku.
No ja mam prosto do Innsbrucka, prosto do Salzburga i w prawo do Wiednia. Nie wiem, jak my pojedziemy tu.
No mi zostało jeszcze 206 km.
No mi zostało 260, 4 godziny i 12 minut. To co przypiszę przyjazd 9:41, a do góry u mnie czwartek 5:30, to ten wyższy to jest ten mój czas, a na dole to ten co muszę dojechać, tak?
Nie wiem, ja jeszcze tego nie ogarniam za bardzo.
Właśnie, albo to jest chyba planowany przyjazd chyba podawany. Dobra, prosto, wjazd na autostradę w lewo, dobra.
Wiem, że mam noc i nie mam jak wyprzedzać, bo jest tak kręta droga.
Dobra. Nakaz jazdy w lewo. Mamy. Chyba tu nikogo... Nie, nie trzeba chyba. No dobra. Okej. No to wjeżdżamy na autostradę. O, ledwo wjechał pod górę. No i dobra. Jesteśmy na autostradzie. O, Jezu, prawie wymusiłem i walnąłem. To ty gdzie teraz jedziesz? Czekajcie, zaraz wracam. No dobra.
Jak
Witajcie, wznawiam nagranie. Lekki błąd techniczny, raczej przerwa techniczna, ale już wracamy i jedziemy.
No fajnie.
No, jak to mówią, niestety zawsze coś musi być, nie?
No
Pierwsze no.
u mnie ogólnie przez pewną nieuwagę zapomniałem wcisnąć hotkeya z nagrywaniem.
No.
<laughs>
No, a no widzisz.
No i mi się w ogóle nic nie nagrało z obrazu.
To dopiero teraz. Czy idziemy F5, poczekaj, dobra, jedziemy.
No. No ale w pierwszym odcinku będzie twoja
No. No, w moje będzie, więc.
perspektywa, więc i tak będzie ok.
No. Ale spoko jest. Kurde, ja to mam zawsze pecha. Pierwszy odcinek już jakieś błędy techniczne. Ale i tak to nie można tego porównać to, co na przykład było na Stadionie Narodowym. My, przepraszam, Basenie Narodowym. Tam to w ogóle mieli wtopę totalną. No ale dobra, jedziemy. 234 km do celu i 3 godziny 46 minut jazdy. A już się No...
Sklej to później jakoś fajnie.
Ja tu nagrywam to rozdzielczości Full HD, co nie? Bo ale te rozdziałki, znaczy no... Cały rozmiar tego na tych filmów z Frapsa są takie same, nawet jak obniżę rozdzielczość na 720p, bo dwuminutowy tyle samo zajmuje 4 giga.
No ale jeśli będziesz nagrywał w zwykłym HD, to będziesz miał więcej klatek.
No. A właśnie w tym 720p to będę miał, no właśnie, więcej. No dobra, nie, dobra, w pierwszy odcinek już nagram dzisiaj we Full HD, ale kolejny już nagram w 1280 na 720.
No a ogólnie ile masz klatek, jak nagrywasz?
W tej chwili 2630.
No, będziesz miał ponad 40, jak będziesz w HD nagrywał.
No jak Prince of Persia, co właśnie teraz, drodzy widzowie, kontynuuję, no to 30 mam ustawione we Frapsie, a w grze mam 50-60 normalnie.
No to fajnie.
No to jedziemy dalej. Teraz ktoś mnie tu wyprzedza, okej, niech mnie wyprzedzi, zaraz ja tira wyprzedzam, który jest przede mną. Okej.
No ja teraz czekam na grafikę, może kupię coś fajnego.
No, to wtedy można coś fajnego zrobić, nie? A no.
No Black Opsa dwójkę już mam zamówionego. Więc zobaczymy, jak to będzie.
No, to się zobaczy. <laughs> No dzisiaj zobaczymy, jaki odcinek nagram pierwszy. Nie, no jakiś tam bardzo długi to nie będzie. Raczej nie no, dwa odcinki po 20 minut najwyżej wrzucę. No bo jeden 40. W to mi się to trochę wrzucać będzie, bo oczywiście ja mam upload 1 mega tylko, co mnie to cholernie wkurza. Wolałbym <laughs> dwa. Bo wtedy filmy by mi się wrzucały w jakieś pół godziny, 40 minut, a nie godzinę 15. No ale trudno, jak to się myśli, nie?
Musisz zainwestować w coś lepszego.
No, Neostradę Fiber, ale żeby mieć Neostradę Fiber, to musiał mieć linię. A na razie linii to ja na to nie mam. Ja miałem problemy z 20, którą obecnie mam, a co dopiero 40.
Ja ogólnie mam 1 mega i nie narzekam.
No nie no, przy pobieraniu to tam ja też nie narzekam, ja to mam 20, nie? Ale tak się tam już jakoś tak nie pobieram nic tam w tej chwili. Ale przy na upload, no to to jest słabe, tragedia.
No, masz asymetryka.
No niestety, no, gdybym miał DSL, to bym sobie mógł to podnieść. No dobra, co tam? Dobra, Monachium prosto, czyli już teraz nigdzie nie odbijamy. A teraz jedziemy przez miasto chyba Salzburg, jak dobrze myślę, ale nie jestem pewien. Jeszcze chyba w Austrii, tak, jeszcze w Austrii cały czas jesteśmy. Tak, Salzburg w prawo na odbicie. Innsbruck i Monachium prosto. No dobra. No tam. To są dobre te trasy właśnie, autostrady, jak na przykład jedziesz autostradą, nie? I masz w prawo wybicie na miasto, a nagle ten jeden pas właśnie ucieka w prawo, a tylko jeden jest chwilowo taki prosty, jeden pas prosto, nie?
No.
No, ja tak jechałem tym prawym i zaspałem, że zjazd i szybko na lewy wybiłem, a tam za mną auto, jak mu wymusiłem, to ledwo wyhamował tamten.
No, no, no.
To jeszcze taki szlaczek zaczął robić, tam walnął w coś. Myślałem, że mandat za to dostanę, ale nie.
No ja mam taką awarię silnika, że co chwilę auto mi gaśnie, światła gasną.
No, a no widzisz. Fajne to są tryby świateł, nie? Ja w ogóle na długich czasami w dzień jechałem. Ciekawe, czy uda się oślepić kogoś.
No, raczej nie.
Dobra, jesteśmy w Niemczech, właśnie do Niemiec wjechaliśmy.
Welcome in Deutschland.
Tak, welcome in Deutschland. <laughs> A ty teraz to w Niemczech jesteś też, nie?
No tak.
No dobra.
Tylko że moja perspektywa niestety nie będzie nagrana.
No widzisz.
Tym razem.
A bo ty teraz nie nagrywasz już tego, nie?
No w ogóle się od początku nie nagrywało.
No. No.
Sam głos, a sam głos to mnie nie ratuje.
A no widzisz.
Ale następny odcinek będzie już ogarnięty.
Mam nadzieję. Szkoda, że tu w Polsce nie można, nie ma więcej miast, jest tylko Wrocław. Trzy miasta są, nie? Co tam jest?
No, no, no.
Wrocław, Poznań, aha, i Szczecin.
Wrocław, Poznań i Szczecin.
W tym Eurotrucku jedynce Warszawa była. Wiem.
Szkoda, że Rosji nie ma całej.
<laughs>
Tam to były potężne trasy.
A no, w Rosji to ta. W Rosji to byśmy jechali z jeden koniec na drugi, jak przez całą Europę tu.
No tak.
O. Znowu zwężenie jezdni. No zobaczymy, może mi się dzisiaj uda w tym pierwszym odcinku jakieś dwie trasy zrobić. Raczej na pewno powinno się udać, może nawet trzy. No zależy od...
Wątpię.
Nie no, ile tu gdzieś? Jedna trasa z 15 minut, nie? Taka odległość. 20.
No, zależy jaka odległość.
No właśnie, taka gdzieś 400, 350 km to już licząc rozładunek i wszystko, nie? No.
No.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Piękny księżyc przed nami teraz na niebie, jaki tu widzicie. No.
Zgasło mi auto i już nie umiem go odpalić nawet.
Ne. Ja miałem też awarię silnika, jak miałem ciężarówkę do wynajęcia, to 3 razy ją rozpieprzyłem o pobocze. To bo...
Dobra, ruszył.
<laughs> A ja i tak za naprawienie wszystko pracodawca płaci, nie? No ale potem przy twojej wypłacie masz mniejszą kasę, nie?
No tak, ja mam własną firmę, więc wszystko mi z kieszeni ściągnie.
No. No. No też. Czy to, co ja teraz robię, to że już was tym jeżdżę, to wszystko na moją firmę idzie, tak? No tak. Bo jak ja nie wchodzę w szybkie przesyłki, tylko w ten rynek zleceń, to jak jeżdżę swoją ciężarówką, ale naczepy z różnych firm, to to wszystko idzie na moją firmę, tak?
Ale co jeszcze raz?
Ta kasa.
No to kasa i tak, i tak na twoją firmę szła.
No właśnie. Czyli to 20 tysięcy, co mam do góry, to jest ogólnie moja firma, tak? No.
Tak.
No, trzeba by jakiegoś pracownika wynająć.
No to musisz najpierw garaż rozbudować.
No właśnie wiem. Pracownik ile gdzieś tak bierze na dzień? Czy jak to tam jest zrobione?
Właśnie nie wiem, ile bierze, bo mi na razie jeszcze nic nie wziął, na razie tylko mam wpływy od pracowników.
No może też go za darmo przyjął.
Może on nawet nie wie, że on nie dostanie pieniędzy.
No nie wiem.
Żeby jakiś manifest ci nie zrobił potem pod garażem. Ty zależy, że on z taką flagą, dawaj złodzieju pieniądze. No.
Ta.
O, trzy pasy. No ale to nie, a to Niemcy, myślałem, że w Polsce jesteśmy. A w Polsce to nie do pomyślenia trzy pasy po jednej stronie.
W Polsce jak jedziesz, to od razu widzisz, że są roboty drogowe.
No właśnie, to jest dobre. Ja jechałem A4. Nie, A2 jechałem z Poznania do Berlina. To była moja pierwsza trasa, nie, druga trasa w tej grze. No to po stronie polskiej była koparka na dwójce, a po stronie niemieckiej już nie było.
No. <laughs>
No i to jest dobre. Tylko że gra jest spóźniona, bo tą A2 już skończyli, ale seryjnie te koparki są idealnie, nie?
Te koparki to jeszcze długo tam będą.
No. Podobno właśnie jak tą grę robili, to podobno właśnie byli w Polsce, ponoć te koparki to zdjęcia im robili, więc... I tak przenieśli to do gry wszystko. Dobra, odbijamy gdzieś? Nie, nie odbijamy.
Realistyka.
Dobra. O Jezu, dobrze, że nikomu nie wymusiłem. To było blisko. Zapomniałem lusterka, nie patrzę. Miałem tu w ogóle to lewe lusterko miałem włączone normalnie, ale <laughs> wyłączyłem, bo zapomniałem, że są w tirze wbudowane. A mi to górne zasłaniało, a to jest to górne takie malutkie i to dolne większe, nie? No.
No, no, no.
Ja mam tylko prawe włączone, bo ja nie będę się na kabinie obracał w prawo. No bo ten pierwszy lepszy równi mnie nie ma.
No ale jakbyś się obracał, to wtedy masz realistyczny symulator.
No na pewno, nie? Na Kinecta by fajnie ta gra wyglądała. Oj, łbem się obracasz i ci się w tirze obraca. <laughs>
Ta. To byś musiał mieć całą taką kabinę od tira.
No no. A no też <laughs> Mama wchodzi, chcesz synku obiad?
Wtedy by było realnie.
Nie, podaj mi przez kabinę.
<laughs>
A no widzisz. Ciekawe, ile by coś takiego <laughs> kosztowało.
No dużo na pewno.
No. No dobra, Monachium mamy prosto, chyba za chwilę dojedziemy. 18 km już. A, to pierwsza przesyłka za nami już. Raczej za chwilę za nami.
No
Odbijamy, odbijamy.
to dowieziesz tą pierwszą przesyłkę i chyba będziemy kończyć na dzisiaj, bo już prawie 20 minut chyba nagrywamy.
Ano. Nie.
Już nawet ponad.
Tych początkowych nie masz niestety. Ale ty już masz 4 odcinki swoje na YouTube, a to jest mój pierwszy. Z Euro Trucka Simulator.
No tak.
Jezu, walnąłem w ten. Żadne uszkodzenia mi nie wyskoczyło, o dziwo chyba. W ogóle mam jakieś uszkodzenia? Gdzie tu się patrzy? F8 uszkodzenia? F7? Albo F7.
7.
6% mam mojej ciężarówki, ale na czepie nie mam nic, to tyle, kurde. Bo
To się cieszę.
za naczepę by mi odjęli kasę, nie? No właśnie. Bo jak bierzesz szybkie zlecenie, to ci odejmą i za naczepę, i za ciągnik, a tu za ciągnik mi nie odejmą, bo jest mój.
No tak.
No.
No ale tam dużo nie odejmują, więc nie ma co się bać.
A no, ja mam czwarty poziom doświadczenia, no to może teraz piąty zaraz będzie.
Okej, jedzie tu coś? Jadą. Dobra, nie będę teraz wyprzedzał i tak chyba skręt mamy w prawo za chwilę na drugim skrzyżowaniu. Odkryto miasto Monachium. Munchen.
Brawo.
Odkryłeś agencję pracy. Możesz coś tam zarabiać. Nie, muszę następne odcinki w grze sobie ustawić na 1280 na 720, bo mam 22 FPS i mi czasami przycina. I to wkurza.
Ano. Niby taka prosta gra, a swoje wymagania też ma.
No trochę ma. No zobaczymy, no. Czy Prince of Persia ma o wiele lepszą grafikę, a przy najwyższej rozdzielczości miałem więcej FPS-ów. <laughs> No nie, no przy najwyższej ja chyba chwilowo włączyłem wtedy nagranie, to miałem około 35.
Tak?
30 to samo miałem, a teraz tak, 35, 30 miałem, bo teraz mam 50, mam 45 przy 720p. No. A nagranie to wiadomo, że zawsze kurde bierze trochę. A teraz muszę zacząć na ten zewnętrzny dysk nagrywać. Wtedy chociaż na ten zewnętrzny dysk chcę nagrywać.
Co za co? No zobaczymy, jak ci to wyjdzie.
No bo na ten dysk twardy to trochę to wiesz. Wtedy trochę jest obciążony. A na zewnętrzny no to nie będzie też dysk mi twardy obciążony za bardzo. Dobra, za chwilę dojedziemy już. Zielone światło mamy. No jedź tu szybciej tym tirem, bo cię zaraz walnę. W ogóle zauważyłem, że w większości miast to te chodniki są takie same. W ogóle te miasta są takie same.
No ogólnie.
Praktycznie ulice są tak samo zrobione.
No właśnie, miałem to mówić, że ogólnie te miasta są bardzo podobne.
Czy różnica między tymi miastami jest taka, że położenie ulic jest takie same, a tylko tło miasta jest do każdego miasta dopasowane. Te budynki i to.
No ale charakterystyczne budynki też są.
No też.
We Wrocławiu masz te mosty, w Paryżu chyba wieża Eiffla była.
Ja nie byłem jeszcze w Paryżu, tam daleko jeszcze mnie nie było. Na razie to jeżdżę po Austrii i po Niemczech.
No ja byłem na początku jakaś przesyłka taka sobie.
Dobra, no to skręcamy. Jesteśmy już w firmie. Zaraz skręt w lewo. Dobra. I teraz w lewo chyba już. Tara, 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 tara. Czekajcie. Nie, następny, następny. Okej. No dobra, skręcamy. Jezu! Wolne... Nie walnąłem, ale cudem. Jakimś cudem nie walnąłem w mur, ale nie wiem. Jakim cudem, <laughs> naprawdę. Tak skręcam, żebym trochę zaspałem przy tym skręcie. Ale dobra. No i trzeba się jeszcze trochę w tej grze podszkolić.
Ale spokojnie. Dobra, nie chciałem się parkować. Szybkie parkowanie. Pokaż rezultat. Co my tu mamy? No nieźle. Poziom, który? No, połowa czwartego. Trzeciego raczej. Doświadczenie 1820 na 2300. Wynagrodzenie podstawowe mamy 6100. Jeszcze za wprawę dostałem 200 euro i za dostawę na drugim dystansie 270. No, 130 litrów paliwa zużyliśmy.
To brawo.
Tak, dziękuję, dziękuję.
<laughs>
No fajna gra mi się spodobała. Ciekawe, ile to można maksymalnie poziomów w niej osiągnąć.
A nie wiem.
No.
Tego ci nie powiem.
Podobno chyba jak czytałem, że tam gościu chyba miał 18 czy któryś 20. No mi się wydaje, że gdzieś 30 pewnie jest na tej grze. Nie wiem. Ty jeszcze coś, Dawid, kręcisz czy kończymy, bo nie wiem. No dobra, to dzięki za oglądanie.
Nie, kończymy na dzisiaj.
Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Dzisiaj w opisie mojego filmu będzie link do Dawida i u Dawida będzie link do mojego, chyba że on mnie nie lubi i nie da mnie. No dobra. <laughs> Dobra, no na razie.
No, trzymajcie się, na razie.